Yo! <laughs> Jeden raz bo sprzęt rozjebany. Jedna próba, kurwa, yeah. Ej. I, ja! Ej! To był niebezpieczny czubek. W kieszeni ja. miał krajówę, a zapaskie miał gazówę. Telefony do góry, w chłopaki jechali suwe. Musi wypłacić gotówę, trochę drogie, ale takie lubię. Aha. Chciałem wbić na posiadówę. Znam mnie, bo robi rap, znam mnie, je, bo jestem czubem. Chciałem wyjść na posiadówę Znają mnie bo robię rap, znają mnie bo jestem czubem Wyciąłem jej dobry numer Latamy po Gdańsku z skunem Dobry wieczór państwu, dzisiaj opijamy furę I się nie pierdolę w tańce bo nawet tańczyć nie umiem Nie chciałem być sławny bo mnie rozpoznają szmule Śmieszne tatuaże mają i jest to sunek Obrzydza mnie dziwka więc sobie dwie paki sunę który Trójmiasta zmieniam położenie chcę ratunek Cześć, oto ja, a to moja styluwa Lubię kiedy dupę dupę obciskami nuwa. Lubię kiedy mogę czerpać inspirację z was Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz Cześć, oto ja, a to moja styluwa Lubię kiedy sucę dupę obciskami nuwa. Lubię kiedy mogę czerpać inspirację z was Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz Ale zasłoniła twarz Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz ale zasłoniła, ale zasłoniła twarz Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz Nie śmiała, nie śmiała, nie, nie śmiała Nieśmiało mnie pyta czy zapalę trochę gandzi Stoimy na parkingu a bagażnik jest otwarty omek jest wczuty podkręca sobie te lalki Ja w sumie wyjebane, jestem z luty jak albandi Czas na i dupie w jakieś kwiatki Tak samo nieśmiało pyta mnie czy lubię zabawki To mało lata taka co lubi zatańczyć Jesteś tu obca ale my jesteśmy braćmi To nie teatrzyk dla dziwek i gnojów Jesteś za młoda, spierdalaj do domu. Wiem, że to dziwne, bo nikt ci nie odmawia, ale powiedz reszcie dziwek, że kuko nie pozdrawia. Znów jedziemy, szybki przelot, autostrada. Prawa strona, hałas, lewa strona odpowiada. Lubię, kiedy cała sala buja w rytmie hip-hop. Robię dla was muza, ale daj mi spokój, dziwko Znowu podkręcam mnie na jeba, na pary skilton Hilton. Cześć, oto ja i ty hey, robię, na szybko. Cześć, cześć to ja, a to moja styluwa. Lubię, kiedy suce, dupę, obciskam i nuwa. Lubię, kiedy mogę czerpać inspirację z was. Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz. Cześć, to ja, a to moja styluwa. Lubię kiedy słucę dupę obciskami niuwa Lubię kiedy mogę czerpać inspirację z was Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz Ale zasłoniła twarz Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz Ale zasłoniła twarz Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz